Hej, witajcie serdecznie na moim kanale. Z tej strony Iza. Dzisiaj chciałabym zrecenzować dla Was powieść Mieczysława Gorzki pod tytułem Krwawnica. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam serdecznie do oglądania. Książka ta należy do thrillerów mocnych, momentami wywołujących ciary na całym ciele, ale to w sumie dobrze, bo myślę, że każdy z nas chce właśnie czytać takie thrillery. Nie jest tak, że w tej książce nie ma się czego bać, absolutnie, właśnie jest zupełnie na odwrót. Ok, przechodząc do treści. Akcja rozgrywa się nad Jeziorem Chobienieckim we wsi Bagniska, gdzie Rafał wraz ze swoją żoną Weroniką przeprowadzają się z dużego miasta. Chcą właśnie znaleźć spokój, ciszę, uciec od zgiełku, zwłaszcza Rafał, ponieważ jest byłym policjantem i pragnie odzyskać spokój. No i uważają, że właśnie przeprowadzenie się do, do owego miejsca będzie bardzo dobrym pomysłem. Początkowo wszystko układa się bardzo dobrze, sielanka trwa w najlepsze do czasu, kiedy na murach domu ktoś pisze sprayem słowo krwawnica. I za każdym razem, kiedy Rafał zamalowuje tą, tą grafikę, tak, tak to nazwijmy, no to ona pojawia się znowu i znowu. Sytuacja się powiela wiele razy, a na domiar złego po paru dniach na terenie, gdzie znajduje się ten dom, gdzie mieszka, mieszka Rafał i Weronika, zostają odnalezione zwłoki dwóch kobiet. Na miejscu zjawia się policja, trwają oględziny, natomiast seria dziwnych i nieprzewidywalnych zjawisk trwa w najlepsze. No i widząc to, że policja nie do końca właśnie radzi sobie z całą tą zagadką, Rafał postanawia działać, postanawia wziąć sprawy w, w swoje ręce, no i chce samodzielnie tutaj ustalić, co się dzieje i kto chce tak naprawdę, kolokwialnie mówiąc, tą dwójkę wykurzyć, tak, ze wsi, bo no, jest ewidentnie osoba, która no, pragnie, żeby, no, żeby ich tam nie było. Nie będę oczywiście mówić kto, natomiast te, to, to działanie jest tak, tak złośliwe naprawdę w tej książce tej osoby i tak wyrafinowane. Naprawdę ja byłam w szoku, że aż tak można pałać nienawiścią do, do kogoś i komuś tak bardzo może przeszkadzać, <clears throat> przepraszam, że dane osoby stają się naszymi sąsiadami. Dodatkowo Weronika nie chce przebywać tam w, we wsi, bo w ogóle podkreślała to od samego początku, nawet zanim jeszcze doszło do, do tych zdarzeń, a jak już zaczęły się pojawiać, no to była coraz bardziej pewna, że no nie jest do końca zadowolona z tego wyboru, mimo wcześniejszych zapewnień, dla Rafała, że tak, chce się przeprowadzić i chce tam z nim mieszkać, ale to robiła też dlatego, bo nie chciała go jakoś urazić albo no, krzyżować mu planów, tak? Tylko że właśnie jej panika i niechęć, niepokój wcale nie ułatwiają zadania mężczyźnie, tylko właśnie wręcz przeciwnie. No, Weronika tutaj stawia twarde, twarde warunki, no i w końcu znajdują kompromis, że jak do określonego czasu Rafałowi nie uda się nic ustalić, no to wracają z powrotem do miasta. Jak wiadomo, najciemniej jest pod latarnią i okazuje się, że tropy prowadzą do przeszłości tej dwójki. Tak naprawdę bohaterowie nie zdają sobie sprawy, kim są i w jaki sposób postrzegają siebie nawzajem. Słuchajcie, gorąco polecam Krwawnicę. Książka zaskakuje, pochłania, wciąga, momentami przeraża. Ja właśnie bałam się, czytając niektóre fragmenty, zwłaszcza była taka scena, jak Weronika była sama w tym domu na wsi i też nie miała za bardzo um, do kogo zwrócić się o pomoc, a na zewnątrz grasował no, ten poszukiwany, tak, tak nazwijmy, tak nazwijmy tą osobę, więc naprawdę no, jeżeli lubicie thrillery tak samo jak ja, no to będziecie zadowoleni. Będzie Wam się ta książka na pewno podobać i ja nie widzę tutaj żadnych przeszkód, żeby wystawić ocenę dziesięć na dziesięć. Spodobała mi się twórczość pana Gorzki i na pewno jeszcze sięgnę po inne jego książki. Dobrze, to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście tą książkę, może chcielibyście przeczytać. Zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia kciuka w górę i do zobaczenia niebawem. Pa, buziaki!